Po raz kolejny Tomasz Lis. To chyba niepatriotyczne, ale od początku wisiało mi to całe C P K. Okęcie, które zawsze lubiłem, całkowicie mi wystarcza. Maciej Wilk. Nas nie interesuje ciepła woda w kranie. My oczekujemy od was rozwoju, my oczekujemy od was ambicji. Nie interesuje nas wasz kompleks Zachodu i przede wszystkim ciągłe igrzyska dla idiotów, które nie pozwalają realizować szans rozwojowych, przed którymi stoi Polska. Jako że od wakacji ceny gazu i prądu pójdą w górę gdzieś o około pięćdziesiąt procent, posłuchajmy, co Donald Tusk mówił przed wyborami.
Dzisiaj, i to, i to mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, uważam, że dzisiaj, gdybym był premierem, rachunki za prąd i za gaz mogłyby wynosić połowę tego, co wynoszą dzisiaj.
Szef amerykańskiej dyplomacji spotkał się z Xi Jinpingiem. Tymczasem w internecie ukazał się film, kiedy Xi Jinping czeka na Blinkena i pyta się swojego asystenta, kiedy on wyjeżdża. Asystent odpowiada dziś wieczorem, a Xi dobrze. W sensie dobrze, że już to będzie miał za sobą. W Wielkiej Brytanii przydomowa kamera w nocy na niebie zaobserwowała dziwny pojazd. Pojazd wydaje się być w kształcie trójkąta i na każdym z ramion ma światła. Nie wiadomo, co to było. Naukowcy w Singapurze testują, czy zdalnie sterowane karaluchy mogą być używane w celach ratowniczych. Tymczasem karaluchy, parę lat, parę misji, może awansuję i będę karaluchem w karetce.